To, co teraz Ci powiem, może Cię zszokować, dlatego że nikt z nas nie ma czasu aktualnie, każdy jest zabiegany, każdy ma tysiące spraw na głowie każdego dnia, ale jednak to, co usłyszysz już za moment o tym fundamencie życia, całkowicie zmieni Twoje spojrzenie na tą sprawę. Dlatego, że zobacz, prawdopodobnie aktualnie, tak samo jak moim kiedyś priorytetem był rozwój biznesu, rozwój swoich projektów, inwestowanie między innymi. I tak naprawdę wszystko inne, byle tylko robić każdego dnia jak najwięcej. I dzięki takiemu właśnie myśleniu wpadłem w błędne koło. Dlatego, że zobacz, ciągle robiłem, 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 nie mając czasu na zadbanie o zdrowie. Przez co nic mi się takiego nie stało, dlatego że szybko się obudziłem i zrozumiałem, jak to jest ważne. Aczkolwiek, gdybym był w takim pędzie, to nawet to po prostu za kilka lat mogłoby się to skończyć tragedią. I owszem, tłumaczyłem sobie to, że nie mam czasu, nie mam na to przestrzeni po prostu. Aktualnie mam inne priorytety. I to mogę wszystko podsumować jedną myślą. Ci, co myślą, że nie mają czasu aktualnie ćwiczyć, czy zadbać o swoją dietę, prędzej czy później będą musieli znaleźć czas, żeby chorować. I tak to się po prostu dzieje. Więc to, co możesz aktualnie zrobić, to naprawdę, mimo że nie masz na to przestrzeni, zacząć każdego dnia trenować. A może nawet nie każdego dnia. Wystarczy zacząć od 3 treningów w tygodniu. Dlatego, że wyobraź sobie, jakby ci ktoś dał aktualnie Lamborghini, całkowicie za darmo. Tylko warunek jest jeden. Dostaniesz ten samochód, ale to będzie twój ostatni samochód w życiu. Jak byś go szanował? Jak byś o niego dbał? Jakie paliwo byś do niego lał? Jak często byś przeglądy robił? Więc zobacz, a ciało masz jedno. I tak naprawdę może to się wydawać absurdalne, no bo musiałbym każdego dnia poświęcać godzinę dziennie, a tej godziny dziennie to szkoda mi, wolę sobie przecież nad biznesem popracować. Właśnie. I też w takie błędne koło wpadłem. Aczkolwiek zobacz, kiedy zaczniesz trenować i kiedy zaczniesz się odpowiednio odżywiać i dostarczać odpowiednie suplementy, tutaj mówię odpowiednie, dlatego że byłem blisko, żeby wpaść w pułapkę i piramidy żywienia, która tak naprawdę nie ma nic wspólnego ze zdrowiem i tak naprawdę, żeby piramida żywienia działała, powinna być całkowicie odwrócona. Ale to jest temat na całkowicie inny odcinek. To, do czego aktualnie zmierzam, to do tego, że wpadłem w błędne koło i myślałem, że Muszę pracować, nie znajdę tej godziny, a tak naprawdę dzięki temu, że znalazłem tą godzinę dziennie na ten trening, jestem dużo bardziej efektywny, jestem dużo bardziej produktywny, mam dużo więcej energii, dzięki czemu nie tylko biznes lepiej prosperuje, ale także relacje, lepiej się czuję ze swoim ciałem przez to, że mam umięśnione i tak dalej. I zobacz, to wszystko sprawia, że przeznaczając tą godzinę dziennie na trening, będziesz zyskiwał jeszcze więcej czasu. To jest po prostu taka inwestycja. Wkładasz godzinę, zaoszczędzisz może dzięki temu dwie, nie wspominając już o pieniądzach potem wydanych na leki, czy po prostu starości, tak? W bólu, w cierpieniu, kiedy nie będziesz się mógł ruszyć, pobawić z wnukami i tak dalej. Więc naprawdę zadbaj o tą podstawę, bo przetestuj, po prostu przetestuj. Ja ci nie każę w nic wierzyć na tym kanale. Po prostu przetestuj, czy to działa na ciebie. U mnie tak to wyglądało, że kiedy faktycznie zadbałem o ten filar, przeznaczając chociażby godzinę dziennie, byłem dużo bardziej produktywny, dzięki czemu robiłem jeszcze więcej. I finalnie przełożyło się to na jeszcze więcej pieniędzy i tak to po prostu wyglądało. Życie może ci zabrać wszystko. Samochód, pieniądze, ale kiedy stracisz ten główny fundament życia, naprawdę to jest główny fundament życia, to stracisz wszystko, a wszystko inne przestanie mieć jakikolwiek sens. Są takie ruchy body positive aktualnie, czy różne takie, o, ważę 200 kilo, to muszę siebie akceptować, oczywiście. Tylko to nie ma nic wspólnego ze zdrowiem, ponieważ to jest niezdrowa akceptacja siebie. Dlatego, że zobacz, jeśli kochasz siebie, akceptujesz siebie, to tak naprawdę powinieneś chcieć być sprawny, zdrowy, a myślę, że ważenie 200 kilo nie ma żadnych pozytywów. Więc myślę, że to jest bardziej usprawiedliwianie się. Więc akceptacja siebie to jest po prostu akceptowanie tego, że masz wszystko, co aktualnie potrzebujesz, żeby się zmienić. Czyli masz czas, masz energię. Okej, gadaliśmy, że nie masz czasu, ale myślę, że już ten problem rozwiązaliśmy. Więc jeśli akceptujesz, że masz wszystko, to czego potrzebujesz, aby osiągnąć dany cel, to akceptujesz siebie. Można tak powiedzieć w skrócie. I to wszystko. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Cześć.